Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj tak, Unturned Antarctica, część bodajże druga wielkiej wyprawy. Dzisiaj się udamy w tamtą stronę. A właśnie, jeszcze chcę zobaczyć, czy mi się generator... Dobra, nie usuwa mi się. Dobra, jedziemy. A, zaraz coś... Jedzenie, jedzenie muszę... Jestem, wróciłem już. Chciałem sobie sprawdzić, czy przy... Cholera jasna, no nie! 17 HP mam, no. Udało nam się! Ja nawet nie mam pojęcia jak, ale nam się udało. Bieraj i do samochodu. No missing space, no! Więc tak oto się kończy nasza przygoda. Dzięki za oglądanie. Pewnie się nie spodziewaliście takiego endingu. No właśnie, ja też nie. Więc to jest koniec naszej przygody. No, powiedziałbym wam tylko dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w następnej serii Unturned i cześć!